Cześć, mam na imię Magdalena i zapraszam Cię do podcastu Mapa Życia, w którym będę opowiadać o astrologii i rozwoju duchowym przez jej pryzmat. Zajmuję się astrologią od 15 lat, prowadząc badania empiryczne, tworząc horoskopy indywidualne i zgłębiając jej tajniki. Jeżeli interesuje Cię rozwój duchowy i pragniesz poszerzać swoje horyzonty w zakresie dziedzin zmierzających do samopoznania, to ta przestrzeń może być właśnie dla Ciebie. Serdecznie zapraszam. Witam serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy na temat zaćmienia, które miało miejsce wczoraj. Sezon zaćmień jest zawsze najbardziej kulminacyjną i zmieniającą życie częścią roku. W astrologii zaćmienia są czymś więcej niż tylko hipnotyzującym zjawiskiem na niebie. W rzeczywistości te przerwy są sygnałem, że wkrótce nastąpi zmiana. Zaćmienie Słońca zawsze rozwija się zamiast nowiu, podczas gdy zaćmienie Księżyca zawsze występuje zamiast pełni. Są to takie momenty, kiedy nic nie jest pod naszą kontrolą i wszystko, co możemy zrobić, to pozwolić, aby odpadły nam stare programy, abyśmy zobaczyli prawdę, przyzwyczaili się do ciemności po to, aby wszystko mogło nabrać sensu. Zaćmienie prawie zawsze odbywa się w tym samym znaku zodiaku, co występuje węzeł północny lub węzeł południowy. I to otwiera drzwi do potencjału i uwalnia od hamujących przywiązań. Węzeł północny prowadzi nas ku przyszłości, natomiast węzeł południowy symbolizuje nasze przeszłe wcielenia i przeszłe doświadczenia, ale o tym mówiłam w osobnym odcinku, do którego serdecznie zachęcam. Dzisiaj chcę bardziej porozmawiać na temat wczorajszego zaćmienia i o tym, że doprowadza ono do pewnego rozdroża na karmicznej ścieżce. Był to nie tylko ważny dzień dla nas samych, ale ten okres zaćmień jest też ważnym momentem dla Polski, no bo jak wiemy, dzisiaj mamy wybory, które są decydującym momentem na najbliższy czas, na najbliższe kilka lat. I wiemy już, że nadchodzi zmiana, bo ten moment zaćmień nie jest do końca dobrym momentem na podejmowanie decyzji. Ale o tym za chwilę. To, co jest istotne przy zmianach przynoszących przez zaćmienia, to to, że mogą one być w pewnym sensie przytłaczające, wywołujące strach, ale też ekscytujące.
I wszystko, co możemy zrobić, to mieć wiarę, że bez względu na to, dokąd zmierzamy, to idziemy w dobrą stronę. 14 października mieliśmy zaćmienie Słońca w Wadze, które było oddalone o kilka stopni od węzła południowego w Wadze. Ponieważ węzeł południowy reprezentuje energię, od której my jako kolektyw musimy się oddalić, to wydaje się, że to zaćmienie pchnie nas w kierunku niewygodnym, zabierze nas gdzieś z dala od strefy komfortu. Jesteśmy wezwani do porzucenia czegoś, co nas powstrzymuje, aby zrzucić skórę, uwolnić się od hamujących ograniczeń, porzucić stare relacje, bo waga to też relacje. Ciemna strona wagi jest taka, że może wykazywać się pasywno-agresywnością, niezdecydowaniem, współzależnością. Z drugiej strony jest to znak harmonii, dyplomacji, siły intelektualnej. Zaćmienie więc będzie skupiać uwagę na tych sytuacjach w naszym życiu, które mogą być toksyczne, ale też pokazywać nam, że nie warto pozostawać w niewygodnej dynamice dłużej niż to jest konieczne. Że strach przed nieznanym nie może nas zamrozić, ponieważ po drugiej stronie tej wagi, po drugiej stronie tego węzła jest baran, który pcha nas w kierunku niezależności, w kierunku odwagi, w kierunku indywidualizmu. Baran nie jest znakiem współzależnym. Baran jest pionierem, jest liderem. Baran każe uwalniać się od zobowiązań, tych, które nie są zgodne z naszymi wartościami. Od zobowiązań, które złożyliśmy komuś, ale one nam zupełnie nie służą, z nami już nie rezonują, już nie jest im po drodze z nami. To, co jest bardzo pozytywną cechą tego zaćmienia, to to, że uświadomienie sobie tej całej mrocznej strony, tych wszystkich niezdrowych przywiązań, tych wszystkich relacji, które nam nie służą, jest niekoniecznie to, że zerwiemy te więzi. Może to oznaczać, że związki naprawdę wartościowe ewoluują w coś innego, w coś mocniejszego. Jeśli ktoś chce być w twoim życiu i ty chcesz, aby w twoim życiu ta osoba była, to tak się stanie. To ten związek się wzmocni, ten związek wejdzie na inny poziom, ten związek ewoluuje. Jeżeli natomiast już nie chcesz, już pewne związki ci nie służą, to może być też mowa o związkach biznesowych, o relacjach biznesowych. Może się okazać, że pewne partnerstwa biznesowe nie działają z tego względu, że po prostu macie inne wartości i czas na to, aby pójść własną drogą, w kierunku własnego indywidualizmu, w kierunku swojej ścieżki. A być może jest to właśnie moment, aby porozmawiać o tych wartościach i aby wzmocnić tą wspólną drogę.
W każdym razie w okresie tego zaćmienia, w czasie bezpośrednio przed nim, bezpośrednio po nim, bo to nie jest tak, że odczuwamy to tylko jeden dzień, 14 października, będziemy to odczuwać jeszcze przez kilka dni. To to jest ten czas retrospekcji i zastanowienia się, z kim chcę dalej iść i na jakich warunkach, a gdzie chcę wzmocnić własną indywidualność, gdzie chcę sięgać po swoje cele, gdzie jest moja indywidualna droga, którą niestety nikt nie jest w stanie ze mną podążać. Być może to jest ta droga, którą muszę iść dalej sama, sam. Te pytania będą się pojawiały. Oczywiście, jeśli damy sobie szansę na to, żeby pobyć ze sobą, żeby pobyć w samotności i żeby chwilę się zastanowić nad tym, czego ja dalej tak naprawdę chcę. To jest też czas ogromnej przemiany, bo jeżeli długo borykaliśmy się z czymś, od czego chcieliśmy się uwolnić, to teraz jest ten moment. Teraz jest ten moment takiego zrozumienia, że to, co było, nie wróci, nic już nie jest takie samo i nastąpiła totalna przemiana. Teraz ta przemiana ma szansę się skrystalizować, że pewne rzeczy się już przedawniły, przeterminowały. Czas ruszyć do przodu. I oczywiście może być tak, że jacyś ludzie z przeszłości wrócą, ale nawet jak wrócą, to to nie będzie powrót na takich warunkach, jak byli kiedyś. Takiej możliwości już nie ma, wszystko się zmieniło. Okoliczności się zmieniły, ty się zmieniłeś, zmieniłaś. I teraz jest moment tego kliknięcia, tego odwrotu, tego pójścia w kierunku zmiany. Wspomniałam na początku o wyborach. Generalnie jeśli chodzi o te wybory, to z racji wagi spodziewam się, że wynik może być nieco zaskakujący. Może być taki dosyć wyrównany. Z tego względu, że waga to harmonia, to równowaga. Waga jest też troszkę niezdecydowana, więc nasze decyzje, jeśli chodzi o oddanie głosu, mogą nas samych zaskoczyć. My sami możemy dojść do pewnych wniosków, których w ogóle wcześniej nie zakładaliśmy. I przez to możemy odczuwać taki dyskomfort, niezdecydowanie, czy aby na pewno robię dobrze, czy aby na pewno mój głos jest właściwy, jest słuszny. Na poziomie krajowym czeka nas duża zmiana. I ta zmiana nie wynika tylko i wyłącznie z tego zaćmienia i tylko i wyłącznie z tej osi węzłów księżycowych. Ta zmiana wynika z tego, że żegnamy się z Plutonem w Koziorożcu. O tym też już wspominałam. Jeszcze teraz przez chwilę w nim jesteśmy, więc jeszcze te stare struktury Będą. Jeszcze w tym momencie zupełnie się z nimi nie pożegnamy. Czyli myślę, że w kontekście wyborów jeszcze to nie będzie taka totalna metamorfoza. Ale to jest początek transformacji. To jest początek transformacji, kiedy już będzie widać, że idzie ta zmiana, że ta zmiana idzie wielkimi krokami i kiedy tylko na dobre Pluton wejdzie do Wodnika, to wszystko się zmieni. Zaczniemy nowe 20 lat zupełnie inaczej wyglądające. Zupełnie nowe perspektywy. O tym, jak to wpłynie na losy świata, też mówiłam w innym odcinku, także też do niego zachęcam, bo nie chcę tutaj powtarzać tego, co tam było poruszone. Ale to jak najbardziej odnosi się też do tego, co się dzieje w naszym kraju i do sytuacji związanej z obecnymi wyborami. W kontekście jeszcze nas samych, baran jako pierwszy znak zodiaku przypomina nam, że czas skupić się na sobie, że to jest dobra rzecz, że najpierw trzeba zadbać o siebie, zatroszczyć się o siebie, by móc dawać coś innym z siebie. Waga z kolei jako przeciwieństwo chciałaby mieć wokół siebie harmonię, sprawiedliwość. I to, co jest ważne, jak połączyć te węzły, te przeciwstawne siły, to to, aby skupić się na sobie, na swoich osobistych osiągnięciach, ożywić w sobie tego ducha przedsiębiorczości, przygody, inicjować nowe rzeczy i dzięki temu będziemy mogli wnieść coś do świata, do społeczeństwa. Nastąpi dylemat między zadowoleniem z życia, zadowoleniem z siebie, a tym, czy ludzie są z ciebie zadowoleni. Czyli to jest troszkę taka skrajność, czyli trzeba będzie znaleźć kompromis. A być może w niektórych miejscach, w niektórych punktach nie ma tego kompromisu. Czas na poruszenie energii i wyrwanie się ze starej stagnacji. Jeśli masz węzeł północny w baranie i węzeł południowy w wadze w swoim urodzeniowym horoskopie, a akurat ja tak mam, to jest to czas powrotu węzłowego, co oznacza, że jesteś na drodze do znalezienia większej równowagi między swoimi indywidualnymi popędami a relacjami międzyludzkimi. To teraz znajdziesz odpowiedź na tym, czego pragniesz w życiu, a co chcesz uwolnić. To jest kluczowy moment wzrostu. Przede wszystkim jak należy pracować z tymi węzłami. Po pierwsze odkryć, Co jest tym nienasyconym głodem? Nieco zwolnić, żeby znaleźć czas na zastanowienie się, zwrócić uwagę na to, co było niezrównoważone w związkach, co wymaga harmonii, a gdzie należy właśnie pójść własną ścieżką. No i na pewno zaakceptować własny indywidualizm, zaakceptować to, że są miejsca, są punkty, gdzie trzeba iść samemu, gdzie nie będzie towarzystwa. Są takie kierunki, które należą tylko do nas. Są takie drogi, które trzeba pokonać samemu w pojedynkę. To czas wzięcia odpowiedzialności za swój rozwój, za swoją przyszłość, za swoją ekspansję. Jeśli chodzi o to zaćmienie i o położenie tych węzłów na osi waga-baran, to szczególnie mocno to odczują znaki kardynalne, bo to znaki kardynalne reprezentują nowe początki, inicjują energię, angażują się bezpośrednio w świat zewnętrzny i podejmują bezpośrednie działania. Znaki kardynalne to oczywiście baran, rak, waga i koziorożec. To one wyznaczają początek każdego sezonu. Baran początek wiosny, rak początek lata, waga to początek jesieni, natomiast koziorożec początek zimy. Więc jeżeli ktokolwiek z Was ma położone słońce lub ascendent w znakach kardynalnych, czyli w baranie, wadze, raku lub koziorożcu, to okres tych zaćmień będzie dla Was szczególnie odczuwalny. I mowa tutaj nie tylko o tym obecnym zaćmieniu 14 października, ale również o kolejnym, które nastąpi 28 października. 28 października będziemy mieli z kolei częściowe zaćmienie Księżyca i pełnię w Byku. Znowu na pierwszy plan wysuną się finanse, budżet, czy to firmowy, czy domowy. W okolicy tego zaćmienia lepiej nie podejmować decyzji bezpośrednio związanych właśnie z finansami, lepiej odczekać kilka dni, bo te decyzje mogą być przyćmione. Czyli to, co istotne teraz, skupiamy się na relacjach, pod koniec miesiąca znowu na pierwszy plan wysuną się sprawy finansów. Ale o tym będę mówiła więcej w późniejszym czasie. Dziękuję Wam bardzo i życzę jasności umysłu i prowadzenia. Pozdrawiam serdecznie.